Dzisiaj zapowiadali rano opady śniegu i zobaczcie, już biało się robi pomału, a dopiero zaczęło padać. Nie wiem, czy będzie widać na GoPro, jak sypie. Sypie sobie śnieżek. Tam może będzie widać, albo nie będzie widać. Tu już mamy na przyczepie robi się pomału biała, a dopiero zaczęło sypać. Ktoś tam właśnie mówił przed chwilą gdzieś tam w Jabłonce, już 5 cm śniegu napadało. Rano się obudzimy, będzie biało. Idziemy zobaczyć jeszcze klima. Tutaj daje radę przy takich niskich temperaturach. No rośnie. 15 stopni. Na zewnątrz 2 stopnie. A tu leci w miarę takie nawet ciepłe powietrze. Jak się uda, to jeszcze sprawdzę później, jak to wygląda. O, zobaczcie, jak wygląda przyczepa. Calutka biała. Wszystko jest białe. Tak śnieg sypie. Przez telefon może będzie widać. I tutaj właśnie cały śnieg zrzucaliśmy z dachu, ale i tak zaraz znowu napadało. Bo cała markiza była w śniegu. A śnieg jest taki dosyć, pada taki mokry i ciężki. I trzeba chyba ten śnieg jednak zrzucać z dachu. Zima zrobiła się na całego. Sypie. Wejdziemy do przyczepy jeszcze. Włączyłem grzanie. Grzanie ustawione tak na czwórkę mniej więcej. Mamy tutaj teraz 20 stopni w przyczepie. A na zewnątrz teoretycznie pokazuje 2,5 stopnia. Cześć, mówię cicho, bo jeszcze wszyscy śpią. Pokażę wam, jak wygląda dzisiejszy poranek. Taki mamy widok za oknem. Zmieniła się troszkę pora roku, zrobiła się zima. My tutaj się piecykiem jeszcze dogrzewamy. Gaz się pomału kończy, ale myślę, że jeszcze do południa dociągniemy, a później już ma się zrobić cieplej. Na razie na zewnątrz termometr pokazuje 2,2 stopnia, a w środku mamy stopni 19,5. I tak sobie żyjemy w przyczepce zimą. Trzymajcie się. Dzisiaj poniedziałek, noc minęła. Teraz zrobiło się już troszkę cieplej na dworze. Jest 4,6 stopnia. Jeszcze troszkę biało jest za oknem, ale już zaczyna śnieg topnieć. Tutaj w przyczepie podkręciliśmy teraz piecyk, mamy 22 stopnie. Gazu nam na razie wystarczyło. Tutaj widzicie, jak się w przyczepie żyje, ręczniki się suszy nad piecykiem. Gazu na razie starczyło, już wypalimy go chyba do końca. Pójdę jeszcze zobaczyć, ile go zostało po tej nocy. Tutaj zwierzaki na karmienie. My jeszcze sobie dzisiaj wyskoczymy na te termy, na którym byliśmy pierwszym razem. A teraz pójdę, postaram wam się pokazać, jak wygląda kemping. No i zobaczcie, jak butle przyszroniło na dole. To pewnie jeszcze z tyle gazu gdzieś jest zostało, więc jeszcze nawet. Myślałem, że zabraknie nam tego gazu, ale chociaż tu nie widzę teraz, gdzie on jest, bo zamarzło wszystko. Więc liczę, że jeszcze go wystarczy na dzisiaj. Teraz mała prezentacja kempingu. Czekałem troszkę na lepszą pogodę. Myślałem, że dzisiaj w poniedziałek słońce miało świecić. A tutaj nam śnieg spadł i zrobiło się biało. Tu jeszcze macie termy. Nieczynne chyba jeszcze, bo tu chyba otwierają dopiero od 11 je. I teraz tak. Standardowo lecąc od drogi, przyjeżdżacie tędy. Mijacie sobie pierwszy ten aquapark. I tutaj przy tym starszych termach podjeżdżacie sobie tutaj pod górę tą drogą. I tutaj już macie wjazd na kemping. Tu jest brama na kemping. Nie goliłem się już dzisiaj, bo szkoda czasu. Chciałem dla was nagrać tutaj ten film. Tutaj, ja nie wiem, jak ten kemping się nazywa. Camp Oravice ogólnie. Tutaj macie adres. I wchodzimy na kemping. Pokażę wam, gdzie my jesteśmy i co tutaj jest. Zaraz po wjeździe za mną tutaj macie taki główny parking, gdzie praktycznie większość się tutaj ustawia, bo jest taki utwardzony teren. Tak wygląda tutaj ten parking. A można też sobie podjechać tutaj do góry. I tam jeszcze za tym parkingiem też jest takie miejsce, taka polanka mała. Tu w tych budynkach macie WC, jedno, drugie.
Tutaj też są domki do wynajęcia. Ogólnie dużo jest tutaj Polaków na tym kempingu. W ten weekend tu praktycznie sami Polacy. Co do cen, to trzeba sobie spojrzeć tam na stronie, bo nie mam pojęcia, ile tu kosztuje ten kemping, jaki jest koszt tego kempingu. Jest tu jeszcze tak, że podłączamy się do prądu i przy każdym gniazdku jest jakby licznik, więc płacimy za to, co zużyjemy. Płaci się chyba 4 euro za podłączenie do prądu, plus to, co zużyjemy jakby. Takie tutaj inaczej to jest rozwiązane trochę. No i tutaj też jest taka polanka, gdzie można się ustawiać. Tak wygląda. Teraz przypadało trochę śniegu. Ogólnie tutaj cały weekend padało, więc każdy woli się tam na tym parkingu ustawiać, bo jest tam po prostu twardo, a teraz jak tu idę, to praktycznie samo błoto się zrobiło, jest miękko w niektórych miejscach. No i tutaj sobie możecie zobaczyć, jak to wygląda. Taka dosyć spora ta polanka. A ja jeszcze idę wam pokażę tam koło nas, jak wygląda. Tutaj jeszcze od tej strony drugiej, my tam stoimy. Tam macie naszą przyczepę stoi. Tak tutaj widać od tej drugiej strony, tu jest ta droga, którą szliśmy teraz do góry. No i tu jest jeszcze taka mała polanka. No i chyba tyle na temat kempingu. Tutaj, aha, bo tutaj macie w tym budynku po jednej stronie jest zejście do toalet męskich, a po drugiej budynku jest do damskich. Tutaj jest zrzut jeszcze na zrzut WC, zrzut kota tak zwany. No i chyba tyle na temat tego kempingu. Mówię, co do cen, to trzeba sobie sprawdzić. A my się teraz zbieramy i idziemy jeszcze na chwilę na termy, wykorzystać ten czas. Jeszcze tak na koniec jeszcze dwa słowa o kempingu, bo nie powiedziałem wam. Jeszcze tam, jak jest ta antena satelitarna na końcu, jest wiata, w której sobie można usiąść. Tam jeszcze za tą wiatą jest następny jakby taki lokal, gdzie też sobie można usiąść, jakieś piwko się napić. I tutaj przy tej antenie, przy tej reklamie takiej tutaj robi się normalnie, można sobie ognisko zrobić, jakiś kociołek czy coś takie rzeczy. I tutaj tak naprawdę to dużo osób to z tego korzysta. I tak jeszcze taki widok z tej strony. Do term nie jest daleko, tutaj zejść po prostu na dół. Przechodzi się przez jezdnię i są już termy. Do aquaparku troszkę dalej trzeba tam iść ze 100 metrów. Jest aquapark. Już zbieramy się.
No i koniec naszego wyjazdu. To chyba był nasz ostatni wyjazd w tym roku.
Nigdy nie mów nigdy.
Ale zobaczymy, jak to będzie wyglądało.
Zobaczymy, co coś.
Natomiast no już nas przywitała zima. My chyba nie jesteśmy zwolennikami podróżowania, przyczepa i zima, więc zobaczymy, czy jeszcze gdzieś pojedziemy, ale raczej
No, wracamy już, jesteśmy już spakowani. Samochód tylko podepniemy i
podpinamy się i wracamy do domu.
do Krakowa. Trzymajcie się. Cześć i do następnego odcinka.
Cześć, pa. Wyjeżdżamy już z Orawicy. <laughs> Żegna nas zima, jeszcze gdzieniegdzie trochę śniegu jest. Pokażę wam jeszcze na koniec, jak to wygląda, jak cennik wygląda tutaj na tym kempingu. Tutaj jest też możliwość wynajęcia sobie domków. Zaraz wam pokażę cennik. No i się żegnamy, wracamy do Krakowa. Wygląda mniej więcej tak, jeśli chodzi o kemping.